Może to nie przypadek, że pierwsza premiera sceny Relax to będzie Jaskółeczka Tadeusza Słobodzianka, znakomity jego tekst, a Tadzio przecież jest wybitnym dramaturgiem, najwybitniejszym żyjącym w tej chwili w Polsce. Więc mam nadzieję, że ta jaskółeczka będzie jaskółką zmiany, że wrócimy wreszcie do pracy, że ludzie, artyści wrócą do pracy, że możemy też dać tę pracę artystom, którzy przez wiele miesięcy nie zarabiali i nie wpływało na ich konto żadne wynagrodzenie. Scena Relax będzie takim konglomeratem różnorodności, to znaczy będą spektakle dla dzieci, będą spektakle dla dorosłych, będą spektakle muzyczne, będą wytworne wieczory kabaretowe, które poprowadzi Kasia Pakosińska, potem stand-upy mniej wytworne, które poprowadzi Michał Pałubski. No ta różnorodność ma łączyć pokolenia, ma łączyć ludzi młodych. Ja bardzo liczę na to, że ten old school, który tutaj mamy, zainteresuje młodzież warszawską oraz w ogóle młodzież w Polsce, że jak przyjadą do Warszawy, to nas odwiedzą. A do tego wszystkiego jeszcze młodość i entuzjazm młodych ludzi, którzy tutaj grają, którzy będą też tutaj bileterami, szatniarzami, którzy będą jakby, no w tej chwili, wie pani, no nie ma pracy gdzie indziej, więc musimy dać im pracę tutaj, żeby mieli z czego żyć, żeby mogli z radością tworzyć te spektakle, bo nie ma innego wyjścia, no mogą pójść być kurierami, a moim zdaniem łatwiej jest dać im tutaj zajęcie, żeby czuli się też gospodarzami. Mam nadzieję, że to będzie też miejsce spotkań młodych ludzi z aktorami młodymi, z mistrzami, bo też ja będę chciała łączyć, żeby mistrzowie pracowali właśnie z młodymi ludźmi, aktorzy już z dorobkiem, z twarzą i też z taką dobrą energią. To wszystko się tworzy i to wszystko póki co działa. Za moich czasów były takie salony, na przykład w Teatrze Małym. Pamiętam, że gdy byłam młodą osobą zaraz po studiach, to okazało się, że Teatr Mały na przykład było wiadomo, że jak się przychodzi do Teatru Małego, to tam zawsze coś jest. A to ktoś śpiewa, a to ktoś... I bardzo bym chciała, żeby też tak było w Teatrze Małym, który otworzymy w przyszłym roku, ale żeby zacząć to już tutaj, na scenie Relax, żebyśmy mogli łączyć się z widzami po prostu, żebyśmy nie szli po spektaklu do domu, tylko zeszli na drinka, czy na kawę, czy na kolę do foyer i spróbowali łączyć i pokolenia, i twórców z widzami. Szkoda takiej energii i myślę, że to miejsce może mieć wielki potencjał.